Do siema, przez jakiś czas mnie nie było, po prostu przez jakiś czas mieszkałem w Second Life i to zrodziło pewne problemy. Nie chcę stąd wychodzić.
Chyba go tracimy.
Musimy wyłączyć symulację.
Ale już jestem. Słuchajcie, ludzie są niesamowicie inteligentnymi zwierzętami.
A gdzie Nikita?
Co do zasady, okej? Ale żaden człowiek nie zna odpowiedzi na wszystkie pytania. Na tym polu coraz bardziej konkurencyjna staje się sztuczna inteligencja. Ale taka prawdziwa sztuczna inteligencja, nie ta z botów z Nowego Jorku. Dzisiaj przetestujemy sobie ChatGPT, inteligentnego chatbota, o którym zrobiło się ostatnio bardzo głośno. Możecie mu zadawać różne pytania albo wydawać różne polecenia. Możecie na przykład poprosić go, żeby wytłumaczył wam, czym jest liczenie kwantowe, komputerowanie kwantowe w prostych słowach. Idą święta, więc zamiast oglądania 20 poradnika prezentowego, możecie go zapytać o to, czy na przykład ma jakieś ciekawe, fajne pomysły na prezent dla dziesięcioletniego człowieka. Możecie go nawet poprosić o napisanie fragmentu jakiegoś kodu w JavaScript. Programiści, to oznacza wasz zmierzch. Znam człowieka, który zna człowieka, który zna człowieka, który pomógł ustawić to spotkanie. Nie było to łatwe.
Okay, let's go.
Nazywam się Adam Wawrzyński. Mam kilkanaście lat doświadczenia w oglądaniu głupot w internecie. Jestem ich koneserem. Koneserem głupot w internecie. Jestem kulturalnym człowiekiem, zacznę od przywitania się. Cześć. O, siedzi, myśli, zastanawia się, <laughs> jak ludzie odpowiadają na przywitanie. Witaj, czy mogę ci w czymś pomóc? Kim jesteś? Wbrew pozorom nie jest to łatwe pytanie. Jest to pytanie poniekąd filozoficzne. Kim jestem? Kim jestem naprawdę? Jak bardzo na kształtowanie mojego własnego obrazu wpływa obraz innych ludzi? Dobra, przesadziłem, dostałem całkiem prostą odpowiedź. Jestem asystent dużym modelem języka opracowanym przez OpenAI. Jestem programem sztucznej inteligencji, który został zaprogramowany do pomagania ludziom w odpowiedziach na pytania i rozwiązywaniu problemów. Moje zadanie to pomaganie ludziom w uzyskaniu informacji i rozwiązaniu problemów za pomocą rozmowy tekstowej lub głosowej. Czy mogę ci w czymś pomóc? Jest pewna rzecz, w której możesz mi pomóc. Zawsze mnie to nurtowało. Jaka małpa jest najsilniejsza? Myśli. Niektóre gatunki małp są silniejsze fizycznie od innych, na przykład małpy królewskie, Hylobates lar, są uważane za jedne z najsilniejszych wśród wszystkich gatunków małp. Są one znane z tego, że potrafią unosić ciężary równe ich własnej wadze. Inne gatunki małp, takie jak małpy naczelne, Pan troglodytes i małpy wąskonose, Cebus, również są silne, ale nie tak silne jak małpy królewskie. Małpy królewskie? Oczywiście niektóre gatunki małp są mniejsze i lżejsze niż inne, więc trudno jest ogólnie ocenić, które są najsilniejsze. Ważne jest, aby pamiętać, że wszystkie gatunki małp są interesującymi i zróżnicowanymi zwierzętami, a ich siła fizyczna jest tylko jednym z wielu aspektów, które je charakteryzują. To jest całkiem precyzyjna odpowiedź. Przyznam się szczerze, że już wczoraj testowałem to pytanie i odpowiedź była dużo bardziej mglista. Kto by wygrał w walce wręcz, człowiek czy małpa?
Mogą być one silniejsze od niektórych ludzi, ale w przypadku innych gatunków małp, takich jak małpy naczelne, to też już wiemy, lub małpy wąskonose, są one znacznie mniejsze i lżejsze niż ludzie, więc ich siła fizyczna jest znacznie mniejsza. Oprócz siły fizycznej ważne są również inne czynniki, takie jak umiejętności walki i taktyka, które mogą wpłynąć na wynik potencjalnej walki. W końcu nie jest rozsądne lub etyczne prowadzić walki między ludźmi a małpami lub innymi zwierzętami, więc lepiej jest unikać takich <laughs> sytuacji. Okej, skoro bardzo dużo zależy od umiejętności, kto by wygrał? Człowiek nie trenujący żadnych sztuk walki czy szympans trenujący karate? <laughs> Wyobrażacie to sobie? Myśli. <laughs> Trudno jest dokładnie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ każdego to... Okej, powtarza się. Na to pytanie póki co jeszcze nie mamy odpowiedzi. Jakie są źródła powstania religii? Zawsze mnie to ciekawiło. Są różne teorie ogólnie, to znaczy religia jest już pewną formą zinstytucjonalizowaną, ale chodziło mi bardziej o w sumie duchowość. Jedną z ciekawszych teorii, jakie słyszałem, jest to, że psychodeliki mogły mieć w tym znaczący udział, to znaczy spożyte przez naszych ultradalekich przodków mogły doprowadzić do rewolucji kognitywnej i poznawczej, no bo pozwalają w pewnym sensie przekroczyć siebie i mieć poczucie kontaktu z czymś znacznie wykraczającym poza samego siebie. Niektóre religie wywodzą się z tradycji przekazywanych ustnie przez pokolenia, takich jak religie animistyczne, w których ludzie wierzą, że duchy i siły nadprzyrodzone kryją się za rzeczami naturalnymi. Inne religie są oparte na tekstach świętych, takich jak Biblia, Koran czy Tory, które są uważane za objawienie Boga lub bogów. Religie często rozwijają się na podstawie wierzeń i praktyk istniejących w danej społeczności, a także na podstawie doświadczeń ludzi i poszukiwania odpowiedzi na fundamentalne pytania o sens życia i przyszłość. Religie mogą również rozwijać się w odpowiedzi na wydarzenia historyczne lub kryzysy, takie jak wojny, katastrofy lub klęski głodu, które mogą prowadzić ludzi do poszukiwania wyjaśnienia lub oparcia w nadprzyrodzonych siłach. Istnieje wiele różnych źródeł powstania religii, a każda z nich jest unikalna i jest wynikiem wielu różnych czynników i okoliczności. Tak jakby odpowiedział na moje pytanie, ale tak jakby nie odpowiedział, czy dobro i zło są relatywne. Tak jest, moi drodzy, dzisiaj rozwikłujemy najważniejsze pytania trapiące ludzkość od początku. Nie dziękujcie. Oh shit. To było chyba zbyt ciężkie pytanie. W tym momencie, gdziekolwiek znajdują się serwery, na których znajduje się ten bot, serwerownia zaczęła płonąć. Co za trudne pytanie dla ciebie. Mhm. Dzięki. Spróbujemy jeszcze raz. O, okej. Jest. Ja wiem, co tam się wydarzyło. W siedzibie na takich wielkich monitorach wyświetlił się wielki czerwony błąd systemu. Bot nie ma odpowiedzi na to pytanie, ale czekaj. Ludzie, czy na sali jest jakiś filozof? I wtedy jest takie ujęcie na konserwatora, który coś tam majstruje. Ma na swojej głowie takie słuchawki podpięte do Walkmana i słysząc to wszystko zdejmuje te słuchawki i mówi, no tak, ja kończyłem filozofię, ale to było lata temu. I ci ludzie programiści biorą go za habety, przyprowadzają do takiego wielkiego komputera, patrzą po sobie i mówią do niego, to jest czas, żebyś wykorzystał swoją dawno uśpioną moc. Nikt nie może dowiedzieć się o tym, że nasz bot nie dał rady. Dobro i zło są pojęciami, które są różnie interpretowane w różnych kulturach i tradycjach. W niektórych kulturach i tradycjach dobro i zło są określane w sposób absolutny, co oznacza, że są uważane za uniwersalne i niezmienne wartości. W innych kulturach i tradycjach dobro i zło są postrzegane jako relatywne, co oznacza, że są one interpretowane w odniesieniu do konkretnych sytuacji lub kontekstów. Na przykład w niektórych kulturach i tradycjach zabijanie innej osoby jest uważane za zło absolutne, ponieważ uważa się, że każde życie jest cenne.
Dzieci patrzą.
Mam nadzieję, że nie ma wśród nich NPC-ów kluczowych dla fabuły.
Psa nie zabijamy. W innych kulturach i tradycjach zabijanie innej osoby może być uważane za dobro, jeśli jest uzasadnione w obronie własnej lub w obronie innych osób. Śpij, słodki książę. Ogólnie rzecz biorąc, dobro i zło są pojęciami, które są interpretowane w różny sposób w różnych <laughs> kulturach i tradycjach. To brzmi jak moje lanie wody na wypracowaniach na języku polskim. To znaczy, nie myli się, ale te odpowiedzi są niesamowicie ogólne, ale i tak po prostu zaskakuje mnie to, jak to dobrze działa. Czy pozbycie się ludzi z ziemi byłoby dobre? Zdecydowanie nie. Ludzie są ważnymi składnikami różnorodności biologicznej na Ziemi i ich obecność ma wpływ na wiele aspektów ekosystemów i środowiska. Okej, umówmy się, to też pisał człowiek. Pozbycie się ludzi z Ziemi byłoby katastrofalne dla wielu gatunków zwierząt i roślin, a także dla samej planety. Ludzie również są istotami ludzkimi, no co ty nie powiesz, które posiadają swoją własną godność i prawa. Zabieranie im życia lub pozbawienie ich możliwości życia byłoby nieetyczne i nieodpowiedzialne. W końcu ludzie są ważnym elementem naszej historii i kultury. Tak! <laughs> Bo jakby bez ludzi nie byłoby historii ani kultury, a ich obecność na Ziemi jest ważna dla naszego rozwoju jako gatunku i naszego dalszego istnienia. To prawda, nie da się z tym nie zgodzić. Istnienie ludzi jest niezbędne do istnienia ludzi. Pozbycie się ludzi z Ziemi byłoby katastrofalne i nieodpowiedzialne. Okej, no to nie robimy tego. Nie pozbywamy się ludzi.
Ja zaciągam ciało do rzeki jedno.
Skąd biorą się sny? A chatbot wtedy... No jak to skąd? No masz głowę? No z głowy ci się biorą <laughs> codziennie. Z tym pytaniem też sobie nie poradził, przynajmniej za pierwszym razem. Sen jest naturalnym procesem, który następuje podczas odpoczynku mózgu i ciała. Podczas snu mózg przetwarza informacje z dnia i przechowuje je w pamięci długotrwałej. Sny są również uważane za ważny sposób, w jaki mózg przetwarza emocje i myśli. Czy małpy mają sny? Tak, małpy i inne naczelne mają sny podobne do ludzi. <laughs> Ciekawe, czy małpy mają sny, że... Ciekawe, czy małpy mają sny, że latają. Po prostu <laughs> że latają sobie nad dżunglą, patrzą na wszystko z góry. Albo że idzie ta małpa, której tak bardzo inna małpa nie lubi. I ta małpa się wywala i robi sobie krzywdę i ta małpa się tak cieszy. Ojej, jaki dobry sen. Należy jednak pamiętać, że małpy inne naczelne są odmienne od ludzi i ich doświadczenia snów mogą być inne niż u ludzi. Najlepiej nie próbować bezpośrednio porównywać snów ludzi i małp, ponieważ małpy i ludzie są bardzo różnymi gatunkami i ich doświadczenia snów mogą być odmienne. Kurde, ale ja tak bardzo bym chciał wiedzieć, o czym śnią małpy. Ale dzisiaj, och, 20-kilometrowa góra bananów. To jest to, o czym śnią małpy. Jakie zwierzęta są najinteligentniejsze poza człowiekiem?
Trudno jest dokładnie określić, które zwierzęta są najinteligentniejsze, ponieważ inteligencja jest trudna do zmierzenia i może być interpretowana w różny sposób. To prawda, nawet jeżeli się mówi o inteligencji u człowieka, to zazwyczaj padają pytania, ok, ale o jakim rodzaju inteligencji mówimy? Inteligencji emocjonalnej, inteligencji społecznej i tak dalej. Dochodzą dodatkowe pytania, w jaki sposób w ogóle tą inteligencję mierzyć? Jakimi testami? I czy ten test nie mierzy czasem umiejętności po prostu rozwiązywania testów? Więc tym bardziej, jeżeli chodzi o inne gatunki, których życia i środowiska wyglądają zupełnie inaczej, no to po prostu komplikuje sprawę. W przypadku niektórych zwierząt można zmierzyć poziom ich inteligencji poprzez testy zachowań lub zdolność do rozwiązywania problemów, ale nawet wtedy trudno jest porównywać inteligencję różnych gatunków, ponieważ mogą one mieć różne sposoby myślenia i rozwiązywania problemów. Niektóre zwierzęta, które są uważane za bardzo inteligentne, to m.in. delfiny są znane z ich zdolności do uczenia się nowych zachowań i komunikacji z ludźmi. Szympansy są bardzo zbliżone do ludzi pod względem genetycznym i są znane z ich zdolności do rozwiązywania problemów i używania narzędzi. Psy są bardzo uważne i szybko uczą się nowych komend i są w stanie rozwiązywać różne rodzaje problemów. Króliki! O, to jest ciekawe. Są znane z ich zdolności do uczenia się nowych szlaków i rozwiązywania problemów innych zwierząt. Po prostu tego są króliki. Ciekawe. Swoją drogą, wiedzieliście w ogóle o tym, że są zwierzęta? To są m.in. delfiny i są też chyba to jakieś konkretne rodzaje małp, które normalnie celowo ćpają, dosłownie. Z tego co pamiętam, chyba lemury biorą jakieś skolopendry czy coś takiego, które są trujące i nie zabijają tych skolopendry, tylko pozyskują tą truciznę i zażywają jej dokładnie tyle, żeby się nie zabić, ale żeby być na haju. Z tego co kojarzę, to chyba delfiny robią podobne rzeczy. Jezus, ale świat jest złożony i skomplikowany, i dziwny, i ciekawy. Tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że jeszcze nie raz pogadamy sobie z chatbotem, bo za każdym razem jak zadaję jedno pytanie i dostaję odpowiedź, to pojawia mi się kilka kolejnych. Jestem tym autentycznie zaciekawiony. No tutaj dostajemy zazwyczaj odpowiedzi, które są tak oszlifowane i są takie okrągłe i miękkie, ale na pewnym poziomie to wystarcza. Dziękuję wam za dzisiaj i trzymajcie się. A i przypominam, że możecie mi tematy na odcinki podsyłać na Instagrama, jeżeli zauważyliście coś ciekawego i uznacie, że jakoś fajnie by się to sprawdziło tutaj na kanale Fanggotten, to zapraszam. Pa, pa.